Mam przed sobą list napisany dawno temu przez mojego dziadka.
Wczytywałam się w opis męki Chrystusa, przeżywałam, ale może nie aż tak, żebym straciła jakieś poczucie rzeczywistości, nie.
Krzyż ma stosunkowo mało lat, bo jest od bierzmowania ze mną. I jest ono może dlatego temu takie ważne, bo jest symbolem może już takiego dorastania, jakiegoś wejścia w prawdziwe życie dorosłe.
Chodzimy i szukamy niezbędnych rzeczy do zrobienia palmy. Wyszukujemy, ścinamy bukszpan, czasem trochę w konspiracji przed mamą, kiedy jej tam obcinamy <laughs> bukszpanowe krzaki.
Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. I myślę, że to, czym my się dzielimy z innymi, to jest właśnie to, co nie tylko dla nas jest ważne, ale też ubogaca innych.